Na początek opowiem może, po co się tu spotkaliśmy. Spotkaliśmy się przede wszystkim po to, żeby dowiedzieć się właśnie, jak sprzedawać więcej dzięki CallPage. A CallPage to nic innego jak taki mały dodatek do strony internetowej, który przyczyni się do tego, że będzie większa sprzedaż z, ze stron internetowych i co za tym idzie też więcej pieniędzy dla firmy. I przede wszystkim, jak wszyscy wiemy, czas to pieniądz, bo w dzisiejszych czasach najważniejsze jest właśnie interakcja z klientem, więc mamy tutaj takie przebadane informacje o tym, że jeśli w pierwszych pięciu minutach po zostawieniu numeru przez klienta na stronie internetowej oddzwonimy do niego, jest większe prawdopodobieństwo tego, że on pamięta, że coś takiego zrobił, czyli że taki numer na stronie zostawił. No i też jest większe prawdopodobieństwo, że ten klient po prostu taki telefon odbierze. I przede wszystkim na początku może powiem troszkę o sobie. Ja nazywam się Agnieszka Bryła, jestem produkt managerem w firmie CallPage. Pracuję tutaj w zasadzie od początku i też wcześniej pracowałam i zajmowałam się sprzedażą, pracowałam w call center. Myślę, że większość sprzedawców tak zaczyna, więc będziecie wiedzieć, o czym mówię. I tutaj na początku chciałabym opowiedzieć o tym, jakie są takie trzy główne powody, dla których niewiele osób kontaktuje się z nami właśnie przez strony internetowe. To są takie błędy, można powiedzieć, które pojawiają się na stronach i ja jako klient przez to też opuszczam właśnie dużo stron, które odwiedzam, a lubię zamawiać przez internet, lubię kupować przez internet, bo jest to szybki i wygodny sposób. I przede wszystkim takim pierwszym, pierwszym błędem, jaki się pojawia, to to, że klienci nie chcą czekać. Ze względu na to, że ja opowiem to na moim przykładzie. Niedawno próbowałam zamówić w jednej z znanych drogerii perfumy przez internet. No i tam oczywiście coś przeklikałam nie tak w formularzu, więc był problem z dostawą i próbowałam skontaktować się z tą drogerią. Na stronie była informacja, że jak najbardziej do dwudziestej mogę się z nimi kontaktować. Była godzina siedemnasta, piętnaście minut czekałam na infolinii i nikt ode mnie tego telefonu nie odebrał. Więc po prostu anulowałam to zamówienie i zamówiłam na innej stronie internetowej. Więc to pokazuje właśnie też na moim przykładzie to, jak klienci nie mają można śmiało powiedzieć, nerwów do tego, żeby w dzisiejszym szybkim czasie oczekiwać na połączenie i telefon od konsultantów. I właśnie taki brak odpowiedzi, brak próby kontaktu, bo ta drogeria po tym, jak pisałam też do nich maile o tej informacji, nie odezwała się do mnie w ogóle, prowadzi do tego, że ja już na tej stronie nie zamawiam. No i oczywiście to prowadzi do tego, że tacy, ta, taka, takie strony internetowe tracą swoich klientów, więc na pewno część z Was również przez takie sytuacje nie odwiedza już stron, na których bardzo często dokonywaliśmy zakupów. I też takim trzecim powodem, na który zwróciłam uwagę, jest to, że mało czasu spędzamy na stronie, uciekamy do konkurencji. Jeżeli ta strona nie jest przychylna nam wizualnie, czy też nie ułatwia nam właśnie takiego szybkiego kontaktu. Bo wpisując nawet tutaj na przykładzie mamy podane stomatolog Kraków, wyskakuje nam cała przeglądarka Google stomatologów z Krakowa i tak naprawdę zostaniemy na tej stronie, która ułatwia nam kontakt i przede wszystkim gdzie możemy szybko umówić się na wizytę. I też zostaniemy na takiej stronie, która jest dla nas wizualnie fajna, więc myślę, że to są właśnie takie główne powody, dla których bardzo często opuszczamy te strony i szukamy konkurencji. I właśnie też widzimy, że przez takie opuszczanie koszyków właśnie spada nam konwersja na stronie internetowej. Natomiast gdybyśmy przez szybki kontakt podnieśli tą konwersję o trzydzieści procent, widać, że tutaj już wtedy mamy ponad około trzydziestu tysięcy przychodów w kieszeni, więc myślę, że jak najbardziej warto zainwestować w takie narzędzia, żeby to odbiło się na naszej sprzedaży i też te trzydzieści tysięcy możemy wykorzystać na przykład na wyjazd integracyjny całej firmy, więc myślę, że jak najbardziej to zachęci do dalszej sprzedaży pracowników. I tutaj przeprowadziliśmy takie badania jako firma CallPage na rynku nieruchomości, bo to jest taki dość specyficzny rynek ze względu na to, że no nie codziennie kupujemy mieszkanie, przez, nie codziennie kupujemy mieszkanie, wydajemy pieniądze na przykład też na auto, więc dość takie już szerokie inwestycje dla nas. I tutaj około czterdzieści sześć procent firm w ogóle nie oddzwoniło i nie odpowiedziało na nasze zgłoszenie, więc jest to bardzo duży wynik.
I jak najbardziej przez to właśnie też tracimy tych klientów. A oczywiście takie pozytywne odzwanianie nawet w ciągu tych sześćdziesięciu minut pozostawia w naszej pamięci taki ślad, więc nawet jeśli ktoś znajomy czy ktoś z rodziny będzie szukał mieszkania kiedyś, to też odbije się na tym, że właśnie taką firmę jak najbardziej chętnie polecimy. Więc tutaj jak najbardziej polecam do takiego szybkiego kontaktu z klientem, bo to bardzo pomaga w takiej codziennej pracy i też w dobijaniu potem już transakcji deali z klientami. A przede wszystkim co nam w tym ułatwi? Właśnie ułatwi nam taką sprzedaż, mała wtyczka, mały widget na stronę internetową. Wystarczy tylko to zainstalować, tak naprawdę aplikacja cały czas pracuje, a po naszej stronie jest tylko odbieranie telefonów i rozmawianie z zadowolonymi klientami. Więc jak działa przede wszystkim nasz system? System CallPage to mały dodatek do strony internetowej, który działa w ten sposób, że analizuje ruch klienta na stronach. Jeśli widzi, że taki klient pozostaje dłużej, to zachęca go do bezpłatnego kontaktu z firmą już w dwadzieścia osiem sekund. No i od takiej technicznej strony wygląda to w taki sposób, że w momencie, kiedy klient zostawi sobie ten numer na stronie, daje czekam na telefon, to my łączymy Państwa z klientem w dwadzieścia osiem sekund. I technicznie to wygląda tak, że w momencie właśnie, kiedy klient oczekuje na połączenie, tutaj startuje już ten stoper z dwudziestoma ośmioma sekundami, my generujemy dwa połączenia przychodzące. Pierwsze zawsze ląduje w firmie i dopiero w momencie, kiedy ktoś odbierze telefon, słyszy komunikat, że nastąpi rozmowa z klientem przez CallPage i jest przekierowanie do klienta. Więc po Waszej stronie jest też ta pewność, że to jest właśnie rozmowa kierowana ze strony internetowej. No a taki klient ma już gotowego doradcę, z którym może porozmawiać o produkcie, który akurat chce zamówić na Waszej stronie. I to jest właśnie naszym podstawowym, naszą podstawową funkcją jest ten szybki kontakt w dwadzieścia osiem sekund, ponieważ to zachęca tego klienta do pozostawienia numeru i też do tej rozmowy i pozostania na Waszej stronie, czyli przytrzymania go właśnie na stronie. I tutaj są takie przykładowe okna pop-up, jak to wygląda na niektórych stronach naszych klientów, czyli właśnie można sobie użyć brandingu firmy w oknie pop-up, czy zmienić jakiś tekst na niestandardowy, tak żeby tutaj już współgrało to wszystko z Waszymi stronami internetowymi.
I rozmowa w wybranym terminie. Mamy taką opcję, gdzie klient oczywiście na co dzień ma możliwość zamówienia. Przypuśćmy, że pracujecie od godziny ósmej do godziny szesnastej. W tych godzinach jest możliwość porozmawiania w te dwadzieścia osiem sekund. Natomiast klient ma taką możliwość, jak też zamówienie rozmowy na później. I to wygląda w ten sposób, że wybiera dla siebie odpowiedni dzień i godzinę, ale są to dni i godziny, w których są dostępni wasi doradcy, żeby tutaj jak najbardziej mm, można było wykonać takie połączenie. Jeśli tutaj widzę, że Piotr zadał pytanie na czacie, jak najbardziej na wszystkie pytania odpowiem już po prezentacji, żeby tutaj nie przerywać i myślę, że też w kolejnych slajdach będę to wyjaśniać powoli, więc na niektóre pytania następny slajd może być odpowiedzią, więc jeśli nie będzie, to oczywiście chętnie odpowiem po prezentacji. I tutaj kolejną taką funkcją naszej aplikacji jest ustalenie oddziałów dla kontaktu. Jeśli firma ma dział techniczny, dział sprzedaży, tak jak na przykład nasza firma ma zarówno dział techniczny, dział sprzedaży, to oczywiście można sobie takie oddziały umieścić w aplikacji, tak żeby od razu klienta połączyło z osobą, z którą chce porozmawiać i żeby tutaj nie mieszać tymi telefonami i nie szukać odpowiedniej osoby, która właśnie odpowiada za daną kwestię w firmie. I tutaj właśnie można też zwrócić uwagę na to, że czy jest to dział obsługi klienta, właśnie działy w firmie wewnętrzne, czy też jeśli są to oddziały, bo bardzo często zdarza się tak, że mamy klientów, którzy na przykład oprócz tego, że prowadzą sprzedaż internetową, mają sklepy stacjonarne rozmieszczone w różnych miastach Polski, więc można jak najbardziej sobie takie oddziały wrzucić w okna pop-up i z tego korzystać. S M S z podziękowaniem dla klienta. Zawsze po rozmowie, żeby nawiązać już takie długofalowe relacje, klient dostaje S M S-y z podziękowaniem i z danymi kontaktowymi do doradcy, z którym rozmawiał. I tutaj oczywiście można tą treść S M S-ów modyfikować i dostosować do swojej strony i do swojej firmy. Możliwość dopasowania wyglądu do projektu strony, więc też to, o co Piotr pytał, jak najbardziej można dostosować tą aplikację już pod własny branding firmy, pod własny koloryt strony, więc tutaj wszystko jesteśmy w stanie dopasować. To jest elastyczna aplikacja mobilna, więc jak najbardziej wszystko można umieścić w oknie pop-up.
Dostosować aplikację do różnych urządzeń, bo zarówno na to, czy przeglądamy stronę na laptopie, czy też na tablecie, bądź na telefonie, aplikacja dostosowuje się do urządzeń, na których akurat klient odwiedza stronę, więc jak najbardziej jest responsywna i można to w pełni dopasować. Personalizacja tekstów. Tutaj przede wszystkim zachęcamy klientów, żeby wykorzystywali sobie promocje, które mają w danym momencie w swojej firmie, do wrzucenia właśnie w takie okno pop-up, ponieważ to też przyciąga klientów i jak najbardziej zachęca go do pozostawienia tego kontaktu. Mamy takiego ciekawego klienta, jest to burgerownia, gdzie mieli wrzucony w okno pop-up taki tekst: pozostaw numer telefonu, jeśli nie oddzwonimy w dwadzieścia osiem sekund, burger gratis. Więc jak najbardziej też to zachęca do takiego szybkiego kontaktu i do pozostawienia tego numeru telefonu. Oczywiście każdy tekst, który pojawia się w oknie pop-up, czy też w tym dymku na widgecie, jest możliwość spersonalizowania tego tekstu i do tego wszystkiego jest dostęp na panelu menadżera, więc jak najbardziej można sobie to dostosowywać do swojej strony i do danych promocji, czy też właśnie do, do danych promocji, czy też właśnie do danych firmy. I tutaj zatrzymanie użytkownika na stronie. To, o czym wcześniej mówiłam. Bardzo często zdarza się tak, że użytkownicy scrollują stronę, ale wpadnie im do głowy pomysł, że a to może później się tym zajmę i opuszczają już, kiedy będą chcieli wyjechać ponad adres U R L strony, opuścić stronę W W W. Wtedy pojawi im się taki komunikat, że mają możliwość kontaktu z firmą w dwadzieścia osiem sekund, więc jest to takie przytrzymanie użytkownika na stronie i wtedy właśnie jak najbardziej, jeśli ta firma wywiąże się z tego kontaktu w dwadzieścia osiem sekund, to zyskuje takiego zadowolonego klienta, który na pewno do nich wróci. I tutaj poprzez reguły scoring właśnie sterujemy tym, kiedy to okno pop-up ma pojawić się klientowi, więc jak najbardziej można to w pełni dostosować do swojej strony i do swoich użytkowników. Więc jeśli na przykład klienci zgłaszają nam, że te wszystkie pop-upy, które wyskakują na co dzień, są dla nich drażniące, można ustawić sobie taką opcję, że to okienko pop-up pojawi się w momencie, kiedy klient dopiero naciśnie na widget, czyli sam wyrazi tą chęć kontaktu, nie będzie mu się pokazywało po, po tym, jak wyjedzie ponad stronę, czy też właśnie jak przeskroluje stronę internetową, to w pełni można dostosować do swojej strony. No oczywiście tych reguł scoring jest bardzo dużo, więc jak najbardziej cała dokumentacja jest dostępna na panelu, zawsze można się z tym zapoznać. Oczywiście też są nasi programiści, którzy chętnie pomagają w dostosowaniu tych reguł scoring właśnie do danej strony internetowej i do danych potrzeb. Nagrywanie każdej rozmowy. To jest bardzo ważna funkcja dla szefów i też dla firm, które tak naprawdę mają bardzo dużo zamówień na co dzień. Zawsze można sobie taką rozmowę zarejestrować, nawet jeśli zdarzy się sytuacja, że później nie pamiętamy, czego klient chciał dokładnie, do takiej rozmowy możemy sobie wrócić, ale też kierownicy na przykład mogą kontrolować swoich pracowników, jeśli jest za niska sprzedaż. Można zawsze do takich, takie rozmowy sobie wyciągnąć, sprawdzić, jak doradcy rozmawiają z klientami i też mm, przez to można zweryfikować, czy właśnie nie przez takie rozmowy klienci opuszczają firmę. Statystyki i raporty. Oczywiście w panelu są dostępne na co dzień wszelkie statystyki co do połączeń. Można zobaczyć takie top dziesięć podstron, które najczęściej odwiedzali klienci, z których właśnie najwięcej kontaktu uzyskaliśmy. Oczywiście są podane informacje o tym, ile połączeń było odebranych, nieodebranych, więc to jest dostępne na co dzień. Można to oczywiście filtrować według własnych uznań i jak najbardziej mieć do tego cały czas wgląd. S M S alarmy dla szefa. To są też bardzo ważne funkcje, bo tak jak mówiłam, użytkowników strony internetowej denerwuje to, że tak naprawdę po tym nawet jak zostawimy taki kontakt, nikt do nas nie oddzwoni przez dzień, dwa, to dwa dni nawet nie pamiętamy, że próbowaliśmy się skontaktować z taką firmą. Więc tu jest taka możliwość, że w momencie, kiedy klient zamawia sobie rozmowę w dwadzieścia osiem sekund, a nikt z tej firmy nie odbiera, szef dostaje takie powiadomienie na telefon, że była próba kontaktu, natomiast żaden z doradców nie odebrał. Jak najbardziej w S M S-ie jest podany numer do klienta, który zostawił na stronie, więc jak najlepiej najszybciej oddzwonić do tego klienta, żeby on też wiedział, że to była na przykład jakaś chwilowa, chwilowe spotkanie w firmie, które wypadło i ktoś nie wziął telefonu, więc oczywiście też nie możemy być tak uprzedzeni, że musimy być dwadzieścia cztery godziny przed przy telefonie i cały czas odbierać te telefony od klientów, bo oczywiście też jesteśmy ludźmi i pracujemy, przypuśćmy, od godziny dziewiątej do godziny siedemnastej, w tych godzinach jest możliwość tego kontaktu, ale też czasami zdarzy się nam jakaś niezwykła sytuacja, że nie jesteśmy w stanie odebrać tego telefonu, ale to ważne, żeby mieć ten telefon do klienta, żeby mieć takie powiadomienie i do tego klienta oddzwonić, a po prostu nie zapominać o nim i nie przerzucić go jako kolejnej karty. I takie przykładowe wdrożenia CallPage teraz pokażę, jak to wygląda u innych klientów, jak można sobie to dostosować do strony internetowej, ale oczywiście to jest zawsze indywidualna, indywidualna opcja dla klientów, więc tu już w pełni można sobie to spersonalizować. I tak jak wspominałam, można wrzucić zdjęcie doradcy do okna pop-up, wtedy też klient widzi, z kim rozmawia, jak najbardziej jest to taka fajna opcja. Można sobie zmienić te teksty, które widzi klient. Tak jak już wspominałam, również można sobie użyć tego rabatu, który mamy w danym okresie, czy też użycia logo firmy. Jak najbardziej to już jest takie spójne ze stroną, więc ten klient też widzi, że to należy do firmy, a nie jest jakiś dodatkowy wytwór na stronie, który ma wzbudzić jakieś dodatkowe zainteresowanie, czy też zdenerwować tego klienta. Tylko to jest taka funkcja, gdzie klient może sobie zamówić tą rozmowę, ma tego doradcę, z którym może porozmawiać, więc jak najbardziej takie personalne, personalne okna pop-up tylko pomagają w zachęceniu tego klienta do kontaktu. Tutaj też widzimy dalej, jak to wygląda na innych stronach. Można użyć w ogóle grafiki, którą dodajemy do okna pop-up i to już jest w pełni spójne ze stroną. Czy też można nawet zostawić sobie takie klasyczne okno pop-up. Ono też przyciąga klientów i jak najbardziej zachęca go, ich do kontaktu. Tutaj mamy takie przykładowe mm, opinie naszych klientów, więc jak najbardziej są to zadowoleni klienci, warto korzystać z takiej aplikacji. Zawsze jest to takie miłe rozwiązanie dla klienta, że dajemy mu taką dodatkową formę kontaktu ze strony internetowej. Tutaj Piotr pyta, ile taka aplikacja kosztuje. Jeśli chodzi o koszt tej aplikacji, to tak naprawdę na początku proponujemy bezpłatny test, żebyście mogli zobaczyć, jak to działa, przetestować sobie w pełni to na swojej stronie internetowej. Jak najbardziej też dostosować tą aplikację do swojej strony i dopiero po tym teście rozmawiamy, co dalej. Tutaj już jesteśmy w stanie przygotować jakieś indywidualne rozwiązanie. Też widzimy, ile tych połączeń wykorzystujecie, więc tutaj już są takie indywidualne kwestie po prostu później dogadania się. I co zyskuje biznes? Przede wszystkim my rozwiązujemy takie cztery podstawowe problemy. Szefa, bo szef zawsze chce mieć kontrolę nad tym, co robią jego pracownicy, czyli nad połączeniami, nad obsługą klienta. Rozwiązujemy też problemy marketingu, ponieważ poruszamy problemy porzuconych koszyków, właśnie tej konwersji ze strony. Poruszamy problemy pozyskiwania dodatkowych leadów ze strony internetowej. Tutaj rozwiązujemy też problem sprzedaży, bo oczywiście jeśli taki klient jest na stronie, wyraża taką chęć kontaktu, to tak naprawdę zostaje nam tylko finalizacja sprzedaży. No i też tutaj jest to klient zainteresowany, więc jak najbardziej można się odnieść do produktów, które klienci odwiedzają na stronie. No i też rozwiązujemy problem klienta, bo tutaj, tak jak już wspominałam ze swojej strony, jeśli tego kontaktu nie otrzymujemy od firmy, to tak naprawdę rezygnujemy z jej usług, bo w tym momencie jest tyle firm na rynku, że zawsze znajdziemy coś innego dla siebie, co pomoże nam właśnie w takich, w szybkim skontaktowaniu się i w złożeniu szybkiego zamówienia, bo jeśli już składamy zamówienie przez internet, to też chcemy mieć to najszybciej już w domu i z tego korzystać. Więc przede wszystkim właśnie biznes zyskuje zwiększenie tych telefonów od potencjalnych klientów, zyskuje lojalność wśród potencjalnych klientów, bo jest, jeśli jesteśmy w stanie z, wywiązać się z tego pierwszego zobowiązania, czyli tego szybkiego kontaktu w dwadzieścia osiem sekund, to też y, przyczynia się to właśnie na sprzedaż i przyczynia się na to, y, to do tego, że taki klient do nas wróci i będzie chciał z nami dalej współpracować. No i oczywiście y, ten system też pomaga uporządkować y, dane i wszystkie informacje ze strony internetowej, bo oczywiście te numery i wszystkie kontakty mamy zapisane już w jednym miejscu, w jednym panelu, więc jak najbardziej tutaj to pomaga w takich codziennych pracach, czy też w wyciąganiu takich statystyk do codziennej pracy. No i tutaj oczywiście ze względu na to, że zdecydowaliście się na uczestnictwo w takim webinarze, poświęciliście też swój czas na spędzenie tego czasu ze mną tak naprawdę już po godzinie siedemnastej, to mamy taką specjalną ofertę, dziesięcioprocentowy rabat na pierwszą płatność. Tutaj oczywiście po webinarze otrzymacie tą prezentację, więc te promokody będziecie mieli dostępne w prezentacji. Zachęcam do wykorzystania tych promokodów, bo naprawdę warto. I druga oferta specjalna to dzisiaj do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Można sobie skorzystać z pięćdziesięcioprocentowego rabatu na pierwszą płatność, więc też z punktu widzenia sprzedawcy zachęcam do wykorzystania tego nawet już na takie roczne współprace, ponieważ no jest to bardzo opłacalne, powiem szczerze, więc jak, na, jak najbardziej zachęcam do skorzystania z tych promokodów. Tutaj Piotr pyta, czy jest możliwość umówienia się na rozmowę telefoniczną. Jak najbardziej można się ze mną skontaktować, ja też zaraz na czat wrzucę numer telefonu do mnie. Ja jestem dostępna dzisiaj do godziny osiemnastej, więc można się ze mną kontaktować. To już wpisuję Wam numer. Więc jak najbardziej, oj, chyba coś źle wpisałam. Już poprawiam, żeby to był prawidłowy numer. Tak. Ten drugi numer pięćset trzydzieści trzy dziewięćset jedenaście zero czterdzieści dziewięć to jest numer bezpośredni do mnie. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, oczywiście możecie zadać je teraz na czacie, czy też odezwać się do mnie po webinarze. Ja na wszystkie pytania chętnie odpowiem. No i też pomogę wprowadzić tą aplikację do Waszych stron internetowych, żebyście mogli sobie z tego skorzystać. Jeśli chodzi o wprowadzenie tej aplikacji, to też jest to taka dość prosta, dość prosta czynność, ponieważ to jest taki prosty Java Code Script, który należy umieścić na Waszej stronie przed zamykającym się tagiem body, więc nawet jeśli Wy nie macie dostępu do panelu administratora swojej strony, zawsze to można zlecić programistom, to jest dla nich pięć do dziesięciu minut pracy, tylko ważne, żeby do tego programisty się dobić, bo też wiemy, że z programistami trudno się rozmawia. Więc jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście zachęcam do zadawania ich teraz na czacie. Ja <clears throat> chętnie odpowiem na nie. Myślę, że też wiele informacji tutaj przekazałam i pokazałam Wam w tej prezentacji. Natomiast jeśli czegoś nie ujęłam, to oczywiście, a co, co Was interesuje, można teraz śmiało zadawać takie pytania.
Dobrze, dziękuję Piotr również za uwagę. Zachęcam do kontaktu, jak najbardziej będę czekała na telefon od Ciebie. No i jeśli nie macie na chwilę obecną do mnie żadnych pytań, to ja dziękuję Wam.